Witam wszystkich. Jedziemy dzisiaj dosyć ciekawym samochodem ze starszych lat produkcji. Hondą CR-V z 2003 roku z silnikiem 2.0 benzyna, 150 koni mechanicznych mocy. Auto ze skrzynią automatyczną. Przebieg 281 tysięcy kilometrów. Auto jest naprawdę ciekawe, już dużo takich aut nie ma, to znaczy nie było zbyt tanie nigdy, ono zawsze dobrze trzymało cenę. Tak naprawdę nigdy się nie zestarzało. Nawet teraz widzę, jazda tym autem jest naprawdę jak współczesnym, nowoczesnym samochodem. To jadę 80 na godzinę. Sobie delikatniutko. Jest cichutko w środku. Naprawdę jest komfort na bardzo dużym poziomie. Auto wysokie, z napędami dołączonymi automatycznie. Nawet widzę, klimatyzacja jest automatyczna. Mimo że się tu gałkami, to jest tryb auto.
Automatyczna skrzynia tutaj jest jak w amerykańskich samochodach, przy kierownicy. Tutaj mamy wolne miejsce, stolik, można go złożyć. Takie. Dużo zresztą jest fajnych rozwiązań, które Wam później pokażę. Tutaj we wnętrzu, no bo i tych wszystkich schowków i wszystkiego jest naprawdę bardzo duża ilość. Auta te bardzo mi się kiedyś podobały, no nawet do dzisiaj bardzo mi się podobają, jeszcze tym bardziej, że są teraz dużo tańsze jak kiedyś były. Ale zawsze chciałem mieć taki samochód, właśnie taką terenówkę Hondy. Silniki, jak wiadomo, niezniszczalne, tam 281 tysięcy to jeszcze w sam raz do gazu. A jeszcze mu nic nie będzie, naprawdę te silniki są nie do zdarcia. Tutaj poprzedni właściciel wymienił rozrząd, cały łańcuch. Także nawet ten łańcuszek jest już wymieniony. Przebieg jest oryginalny, tam są faktury na to. Auto przyjechało z Danii. Na całym praktycznie samochodzie jest oryginalny lakier, od nowości ten sam. Nie na lewym tylnym nadkolu są inne parametry.
A więc jedziemy dalej. Pojeździłem trochę po terenie, po takich polnych tutaj takich duktach. Naprawdę świetnie się auto prowadzi, tak czuć taką bardziej terenówkę niż jakieś takie szosowe auto. No właściwie to właśnie ten samochód jest z tych aut, które na autostradzie czują się jak w domu i na jakichś bezdrożach także jest wspaniale. Tutaj też mamy jeszcze biegi wolne na samej dwójce, takie terenowe, jeśli chodzi o automat, i przycisk do przyczepy. Jakbyśmy ciągnęli przyczepę, to mamy taki przycisk, żeby tam ta skrzynia wiedziała, że ciągnie przyczepę. No to jest w większości automatów. Tu skrzynia, wszystko wspaniale działa, tu nic nigdy nie szarpło, ani nic się nie działo. Jest wszystko płynnie. Skrzynia na pewno jest japońska. Już taka znana pewnie dosyć tam w różnych samochodach montowana. Także z nią nie ma żadnego problemu. Jak już chodzi, to chodzi na razie, nie? To nie znaczy, że zaraz będzie nie działać. Fajnie się siedzi, jeszcze można się podnieść. Obydwa siedzenia się podnoszą. Ale i tak jest fajnie wysoko, widać trochę przodu. Zawieszenie wygodne, opony są dosyć wysokie, także ten komfort jest dosyć fajny. Auto się nie buja, jakiś nie robi dziwnych uników. Także wyprzedzić także, jak było widać, śmiało można. Nie jest to żaden problem.
Skrzynia mało, wiele szybko tak zredukuje. Wiadomo, nie jest to są też super nowoczesne skrzynie, ale do normalnej jazdy to i przy silniku benzynowym to naprawdę fajnie to chodzi. To się nic nie trzęsie, ani nie ma jakichś problemów takich z silnikiem. Silnik ładnie zapala też. Po kilku dniach od razu chodzi równo. Dzisiaj było dosyć zimno, także miałem okazję. To taka się SRS pali, to odkurzania trzeba tam w te wtyczki popatrzeć od siedzenia pasażera. Wszystko jest w porządku. Auto jest bezwypadkowe, jak już mówiłem, także takie to są, jak to mówią, na 17-letnie auto, no trzeba spojrzeć w tę wtyczkę, może trzeba ją wyczyścić. Naprawdę autem się fajnie jedzie, tym bardziej jak to jest automat. Jadąc takim samochodem, taki może, no na pewno nie wolałbym tą starą Hondę od Dacia Duster, takiej jakiejś tam z początków produkcji. No naprawdę do takiej Hondy tutaj 17-letniej to jeszcze takiej Daci jest naprawdę daleko. I to jest jeszcze też bezawaryjny samochód, trzeba pamiętać. Coś mi spadło tam z tyłu. Żadna kierownica, nic się nie trzęsie. Niektóre samochody się tak trzęsą, jak się trzyma na biegu D, na drive'ie, na automacie. Podczas postoju tu się nic nie dzieje. Gniazdka zapalniczki widziałem nawet w bagażniku też są wszędzie. Jak już mówiłem, no samochód jest w benzynie. Wypadałoby, jak ktoś naprawdę by chciał trochę jeździć tak więcej do pracy, gdzieś użytkować go, założyć gaz, bo on się bardzo szybko tutaj zwraca. 9000 km to jest już zwrot tego gazu, także można nieraz 6-7 miesięcy mieć już naprawdę na czysto samochód z gazem spłaconym.
Naprawdę fajnie się człowiek czuje w nim, takim jakby potężnym samochodem, męskim. Nie czuć się jak jakaś taka pizda, żeby się jechało takim jakąś wydmuszką. No tak trochę jak Renault Capturem czy coś, jak facet jedzie, to jest naprawdę śmieszne. Ten samochód jest taki męski i nie są to też duże pieniądze. Naprawdę jego cena, akurat tego egzemplarza w ogóle, on będzie wyceniony naprawdę za uczciwe pieniądze. O, może sobie zjedziemy tutaj na taką polną drogę. O, nie trzeba się niczym martwić. Jest normalnie sama przyjemność. Nic się jakoś tam za bardzo nie tłucze. Takie naturalne dźwięki. A jadę tutaj naprawdę po dużych dziurach. Nie wiem, czy mi się uda tam przejechać. O, od tej strony to naprawdę się zajeżdża tylko fajnymi samochodami. A widzę, że ktoś tą drogę zaorał.
No ale jedziemy dalej. No, na pewno osobówką już byśmy tutaj nie pojechali. Także od razu mamy satysfakcję z użytkowania takiego samochodu. Niesamowitą. O, nawet mnie trochę zaczęło rzucać. Jadę już nawet pod jakimś kątem. Ale naprawdę czuć, że z tyłu się załącza ten napęd. Nacisnę trochę mocniej na gaz. I naprawdę ja tutaj płynę. Ja tu nie skaczę, głowa mi nie chodzi. Płynę po tych nierównościach. To jest to właśnie. Nie kupujesz Zafiry za 12 tysięcy i na nią patrzysz, tylko kupujesz sobie samochód Hondę za 12 tysięcy, która jeszcze ma lepszy silnik jak ten Opel i jeździsz sobie gdzie chcesz. O to właśnie tu chodzi w tym samochodzie, za to się płaci. Nie sztuka zapłacić za samochód niby 3-4 lata młodszy, ale użytek z niego jest taki, że jedynie wózek można zapakować i gdzieś jechać, a tu wejdzie i wózek, bagażnik jest duży, i jeszcze można gdzieś wyjechać na piknik, no jakieś tam ognisko zrobić, coś z dziećmi gdzieś wyjechać w weekend. Naprawdę po lesie gdzieś pojeździć jakimiś tam nieznanymi drogami, jakieś fajniejsze opony kupić, ostrzejsze zimowe. Tak mnie ten samochód kusi, że sam się zastanawiam, czy nie zostawić takiego samochodu, czy sobie go nie kupić i założyć gazu i w domu mieć takie auto. No naprawdę jest to bardzo pożyteczny samochód. Pakowny, siedzenia się złoży, to naprawdę się robi z niego niezła ciężarówka. I widać duży sens posiadania takiego auta.
Jedziemy właśnie na takim dużym terenie naprawdę. Auto sobie fajnie radzi. Jest naprawdę mięciutko w bagażniku, tam słychać coś może lekko hałasuje. Ale naprawdę można by było właśnie pojechać gdzieś na ryby. Auto jest zwinne, fajnie się zbiera. No i tak 150 koni w benzynie to jakiś swój czar tam już ma. Lekko się kręci kierownicą. Fajne podłokietniki, tutaj wszędzie ręka, to wszystko fajnie leży. Zresztą czytałem dużo opinii, że ten auto się nadaje i do miasta, i na trasy, jest bardzo wygodne. No i mogę się z tym śmiało zgodzić.
Ciach. Tu mamy, można zobaczyć taki stoliczek. Ciach i nie ma go. Fajnie się ustawia. Nic w sumie tu nie hałasuje. Wszędzie są podłokietniki. Podgrzewane siedzenia. Lewe i prawe. Także naprawdę wielka ilość dużych schowków. Tu popielniczka. Tu znowu schowek. Z tej strony chyba też jest schowek, chociaż tak, jest też schowek taki na monety. Tu jakiś schowek. No takie praktyczne auto, jak kiedyś bardziej były produkowane. Dobra. Zgasimy go. Jest ciekawa, schowana tutaj w kokpicie wajcha od hamulca ręcznego. Bardzo fajnie to wygląda. Tu te wszystkie od klimatyzacji. Radio jest takie, można kupić sobie tu z Androidem, jakby ktoś chciał bardzo. Z nawigacją. Tu mniej więcej tak to wygląda. Wszystkie szyby elektryczne, lusterka. No to co współczesne auto powinno mieć, to tutaj jest. O. Nawet na okulary. Fajny schowek. Wszędzie LEDowe podświetlenie. Zobaczymy na zewnątrz. Auto jest mokre, bo było zimno dzisiaj. Ale tak mniej więcej się ono prezentuje. Nie jest jakieś czyszczone. Opony są z 17 albo z 19 roku. Nie są jakieś złe. Tłumnik jest wymieniony niedawno. Dużo na koło. Szybę tu można osobno otworzyć górną. Jest naprawdę dużo miejsca. Znakomity dostęp do bagażnika. Co taka ciekawostka, to jest jeszcze tutaj ukryty stolik, który sobie rozkładamy i mamy taki twardy, fajny stolik. Tu są wszystkie lewarki, jest hak holowniczy doczepiany na kluczyk. I te drewniane kołki to jest jakby trzeba było zmienić koło, to od razu jest podpórka.
Z takiej jakby skórki jest i to nawet się do dzisiaj nie jest tu wyhacone, ale nigdzie nie pękło ani nic. Już reszta to wszystko elegancko. Wszystkie progi, wszystko obudowane fajnie. Nie ma żadnej, zobaczcie, śladów rdzy. Jest naprawdę samochód zdrowy. Nigdzie się nic nie dzieje z nim na nadwoziu. Tu jest jedyne miejsce i tu było w przeszłości robione i jest kawałek rdzy. Jest na całym samochodzie jedyne miejsce. Tak nigdzie nie zobaczymy na żadnym złączkach jakichś rdzów, czy na dachu. Wszystko oryginalne. Maska tam brudna. Też można zobaczyć. Nic się nie dzieje z tym samochodem. W żadnych klapach gdzieś. Wszystko fajnie zachowane. Od dołu też wszystko jest zdrowe, żadnych dziur nie widać. Zaraz zobaczycie w masce. O, mały akumulator, numer WIN i podsufitka jest i wszystko. Jest zabrudzone, bo tam nie ma tej osłony tak. Więcej pasek rozpieprza.